Poza Polską żyje blisko dwadzieścia milionów ludzi. Jaki procent tych Polaków odpowiada pozytywnie na pytanie o własną tożsamość? Trudno w tej chwili powiedzieć, ale ci, którzy odpowiadają, mają bardzo głębokie poczucie własnego pochodzenia.
Było takie zdanie w jednej z prac, że polskość nie może być ograniczona żadnymi granicami, że, że polsk-, polskość jest jakby, jakby częścią człowieka, częścią Polaka i obojętnie gdzie na świecie on jest, to tą polskość nie można po prostu mu odebrać.
Ten konkurs jest dla dzieci, które mieszkają poza Polską.
No to jest możliwość zetknięcia się z Polską realną, żywą, opowiedzenia o swoich e, przemyśleniach, o swoich wrażeniach z pobytu w po Polsce.
Konkurs oprócz tego, że daje dużo dzieciom, e, daje dużo rodzicom, bo to myślę, że też jest jakieś e, wspólne szukanie tego, co potrzebne jest do tematu.
Prace są podzielone na kilka i kategorii wiekowych oraz oczywiście tematów. Prace przede wszystkim samodzielne, oryginalne. Wydaje mi się też, że bardzo dobrze opisujące te osoby, które były zgłoszone do konkursu.
Pomysł na konkurs wyniknął właściwie z tego, czym się zajmuję na co dzień, czyli uczę języka polskiego w Edynburgu, Polaków i obcokrajowców. No i właśnie dzięki stronie ambasady polskiej dostaliśmy w szkole taką informację, napisałam pracę i tak to wszystko wyszło.
Pisałam Order Uśmiechu dla mojego pradziadka. Właśnie był w Holokauście. I chciałam po prostu dać ten Order Uśmiechu dla niego, bo tak mnie rozcieszyło to, jak pomagał innym i to po prostu tak patrzyłam na świat przez inne oczy, jak mi to wszystko opowiedział.
Napisałem o dzieciństwie mojej mamy w P R L-u. Jak właśnie tam się żyło w tych latach, i, że kartki używały te i, i że w ogóle jedzenia brakowało.
Pisałam o książce um, Agnieszki Chylińskiej, Zezia i Giler. Napisała taką ładną książkę, bardzo mi się podobała.
Najważniejsza rzecz Polaka, flaga duża i, i, ze, i, i pozdrowienia od Radosława Sikorskiego między innymi i, i reszty, no i wszystkie prace, tu, które na pewno chętnie przeczytam i, i chętnie zobaczę, kto był po prostu dobry.
Z Być Polakiem to naprawdę fajnie, bo widzę, że dzieci z innych krajów, co nie, inne języki mają, jeden z Włoch, jeden z Chin, jeden nawet um, z Rosji, z Syberii, co nie, a każdy jest złączony z języku polskiego, co nie, to naprawdę fajnie tak złączyć się z polskim językiem.
Uczę się polskiego języku i kultury i wszystkiego. I tak mam być Polakiem.
I jestem dumna, że jestem Polką tam, gdzie jestem.